Go, go. Ja trochę pokażę.
Kuźwa.
Czekaj, weź pauzę. Dobra. Y, trochę przysuń ten.
Daj siana.
Kurde, słabo widać. Widzisz? I widzisz?
Tak.
No dobra. No to jedziemy. Teraz Julia przechodzi. Widać kiepsko.
Jak?
No rób tak jak ja. Rób, rób jak ja, taki taki, taki hardcore.
No, powiedz mi jak.
No skocz na bombę i spację tak odciśnij. Na hardcora!
Dobra. Ja wiem, że ja tam dolecieć nie mogę.
Ja nie mogę.
Kuźwa.
Ja to naprawiam.
No i co ja tak nie umiem?
Ale przynajmniej tu doszłaś. Jaka lawina, jak...
No widzisz.
Afrykański festiwal, ale byś walnęła. Dobry młodzieniec z Afryka. Przecież ty nawet tego nie miałaś!
No i chuj w dupę.
Kurde, nie przeklinaj. O nie.
No!
O, kurde, oplułaś mnie.
<laughs> Zapluła. Ej,